Cześć, witajcie na moim kanale, kanał 365 dni o piłce. Widzimy się po spotkaniu Lech Poznań - Górnik Zabrze. Niespodzianka w Wielkopolsce, bowiem to Górnik wygrał w Poznaniu. Wynik to 1-0. Zanim dwa słowa o tym meczu, zachęcam wszystkich do przycisku subskrybuj, także jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to jest właśnie idealny moment, a także nie zapomnijcie o dzwoneczku, a także o kciuku w górze pod filmem. No cóż, Lech przegrał i nie wykorzystał tej sytuacji, bowiem wczoraj również potknęła się Pogoń Szczecin, która cały czas zajmuje ostatni stopień podium, a właśnie dziś Kolejorz mógł awansować po ewentualnym zwycięstwie na trzecie miejsce. Nie wiem, czy sensacja, patrząc na przebieg tego meczu, bo podopieczni Jana Urbana, którzy zapisali trzecią wygraną z rzędu, chwała im za to, zagrali naprawdę porządny mecz. Dobre otwarcie, no bo przecież bramka Daisuke Yokoty to jest no właściwie końcówka pierwszej połowy, ale od początku widać było, że Górnik gra odważnie, mimo tego, że się cofnął, że świadomie oddał piłkę rywalom, to mam wrażenie, że widać było w drużynie gości pomysł, koncepcję na to, by atakować, bo gdzieś tam każde wyjście z kontry wiązało się z czymś groźnym. Natomiast były też momenty, kiedy to Lech zamykał rywali, natomiast zawsze brakowało zamknięcia, lepszego dopieszczenia piłki, albo kiedy piłka no, gdzieś tam szła jak po sznurku, no to właściwie aż prosiło się, żeby tę akcję zamknąć, ale zawsze coś szwankowało. Oczywiście patrzymy na drużynę Lecha, no i właściwie przed całym meczem, patrząc na kadrę, można było się domyślić, że mogą być problemy. Brak przede wszystkim Mikaela Ishaka, no ta obrona też posypana, bo przecież no, cały czas czeka na decyzję Bartosz Salamon, nie było również Antonio Milicza, więc musiał szyć trener Lecha John van den Brom, który swoją drogą również jakby nie uczestniczył w tym meczu, jeśli chodzi o raport, taki powiedziałbym protokół meczowy, no bo przecież z uwagi na czerwoną kartkę w Radomiu oglądał zawody z trybun, ale gdzieś tam mam wrażenie, że przynajmniej z perspektywy Lecha nie powinni być źli fani Kolejorza. No, zresztą możecie się wypowiedzieć sami, bo wiem, że dużo kibiców Lecha mnie ogląda, ale mam wrażenie, że momentami naprawdę gra mogła się podobać. Były takie fragmenty, w których naprawdę Lech imponował, tylko brakowało albo wykończenia, albo gdzieś tam takiej lepszej finalizacji w ostatniej fazie ataku. Kilkukrotnie w drugiej części meczu uderzał João Amaral, Portugalczyk, który przecież jest odstawiony na bocznicę w tym sezonie, ale też sporo było takich impulsów właśnie z ławki, no bo w drugiej części meczu no, Lech musiał szukać właśnie jakiegoś sposobu. No i trener Lecha wpuszczał piłkarzy rezerwowych na drugą część spotkania. Nie możemy też oczywiście przejść obojętnie obok Górnika, no bo od kiedy Jan Urban ponownie przejął stery klubu Zabrzan, gdzieś tam w dobrą stronę zmierza ten klub. No i prawdopodobnie, czy właściwie już najpewniej, Górnik zapewnił sobie utrzymanie, bowiem tak wygląda tabela. Po tym zwycięstwie Zabrzanie plasują się na miejscu dziewiątym, 38 punktów, Lech natomiast to jest pozycja czwarta, 49 oczek na koncie. Ciekawe też obrazki z trybun, jak zresztą widzicie, wspierał Górnika Lukas Podolski, który patrzył na to spotkanie właśnie z perspektywy trybuny gości. Nieobecny dzisiaj snajper z uwagi na nadmiar żółtych kartek.
No i gdzieś tam pewnie też jego wsparcie pomogło Górnikowi lepiej grać i ostatecznie wywieźć z Poznania komplet punktów. Tak to wyglądało w skrócie. Raz jeszcze dziękuję, zachęcam do przycisku subskrybuj, a także nie zapomnijcie o lajkach w górze, a także dzwoneczku pod tym filmem.